No dobra, słuchajcie, co by nie było, to ten film powstanie i będzie się nazywał Jak nie podbierać szczupaków. Co jak co, ale taką amatorkę odwaliłem, że... O ty kurde. No ale znowu delikatne puknięcie. Delikatne skubnięcie, no. Miałem branie przed chwilą. Pierwsze branie po 10 minutach może rzucania. No ale to znowu było puknięcie takie delikatne, uszczypnięcie w gumkę. No bez szans w ogóle, żeby to zaciąć, nie? Nie ma szans, żeby ten. Pukają dosłownie albo zamkniętym pyskiem, albo podszczypują tylko gumkę. I tak jest od początku maja tak naprawdę tutaj na tej wodzie, nie? Cały czas tylko jest delikatne podszczypywanie. Żadnego porządnego ataku. Tylko dziób, dziubnie delikatnie i to wszystko, nie? Nie wiem, no. Już nie wiem, co tu robić. Gumy 10-12 cm i nawet nie potrafią przywalić porządnie, tylko poddziubują. Dosłownie skubią za końcówkę po prostu brzuszka, ogonka. Nie chcę no do zbrojki dokładać, żeby tam ciachać te maluchy. To bez sensu, no. O, znowu było puknięcie. Znowu puknięcie, nie? Dosłownie już tu koło łódki, nie? W opadzie. Ja nie wiem, o co tutaj chodzi. Dosłownie znowu dziubnął. No podskubują tylko tą gumkę, no <laughs> nie, no niewiarygodne. Dwa brania po prostu w 5 minut, nie? I jeden, i drugi, tylko było pyk, delikatne smyrnięcie i dziękuję.
No ale chociaż coś się zaczyna dziać, no. Jakieś brania się pojawiają, bo normalnie ostatnio to w ogóle tragedia była. W ogóle pływa człowiek po 6, 7, 8 godzin i czasami dosłownie jedno, dwa dziubnięcia, właśnie takie delikatne jak dzisiaj. No ale to jest wszystko nie do zacięcia, nie? Jest wszystko po prostu nie do zacięcia. Nie ma szans, żeby po prostu to zaciąć, bo to nie jest guma połknięta w ogóle, nie? Delikatnie, tylko pyk, dziubnie i tyle. Niewiarygodne to jest. Nie wiem, co tu się dzieje. Nie wiem, czy nie było puknięcia znowu delikatnego. To albo są dosłownie małe rybki, albo nie wiem. No ale takiego maja to ja jeszcze nie miałem nigdy. Złowiłem chyba jednego, nie, dwa szczupaki. Dwa szczupaki złowiłem w maju. No. Jest tu dziubnięcie, o. Znowu, zobaczcie. Tu jest. O. No i jak to możliwe? Dziubają, tylko po prostu dziubają delikatnie, pyk. I mówię, nie chcę tutaj zakładać do zbrojki na ten brzuszek, no bo to... Boże, już miał wyjętych tych ryb pewnie mnóstwo. Tylko co to za ryby są? Jak one porządnie nawet nie potrafią zagryźć. Nie chcę ich kaleczyć jakby, no tych małych. Niech sobie rosną. Jest. W końcu. Ale jakie delikatne branie.
Nie taka mała ryba. No, fajny szczupak. Oż ty dziadu. Ha, wypiął się i wypadł mi z podbieraka. Ale jazda. Ale jazda. No to nie, no to po prostu to na YouTubie będzie. Ale po prostu peszek. Taka wyczekana ryba. To było 80 plus, nie? Normalnie. <laughs> Po prostu niewiarygodne, nie? Pierwsza ryba wyjechała mi taka fajna w tym roku. Już ją miałem w podbieraku. <laughs> Mi się wypiął z kotwicy i jeszcze przewinął mi się przez ten, <laughs> przez podbierak i wypłynął. Jeszcze mogłem go złapać normalnie w ten. Dosłownie. <laughs> Żarcik normalnie, żarcik. Co ja odwaliłem?
Ale brania praktycznie nie czułem. Delikatne tylko smyrnięcie. Myślałem, że dosłownie trzcinkę zaczepiłem. A taka ryba, nie? Z 80 plus. No ale fajny hol był. Trzeba szukać pozytywów. Najważniejsze, że coś się zaczyna dziać. Najważniejsze, że tu coś się ruszyło. Ale dosłownie to było spod samej trzcinki wyjęte. Z bardzo płytkiej wody. Spod samej trzcinki. No jest. No jest. W końcu. W końcu zaczęły coś pukać. W końcu coś te ryby zaczęły brać. Ożeż ty. Ożeż ty. Żeś się tu zapiął. Ale zapiął się tak, że na dwa groty. O, dobra. O, dobra. Taka bestia. Taka bestia. O, kruciak 50. No ale zawsze coś. Dobra. Spływaj, mały. Poszedł. No słuchajcie. Są pierwsze ryby. Dziś jest 31 maj. 31 maj, uwierzycie to sobie? A ja dopiero złowiłem tu drugiego szczupaka wyjąłem. Ten jeden mi wypadł z tego podbieraka przed chwilą. Złowiłem okonia 39 i złowiłem bolenia 59 z tej wody. I to tyle.
Cztery ryby złowione w maju. Ale mnóstwo, mnóstwo niewciętych ryb. Brań było, no przynajmniej miałem z 15 brań. To całe, naprawdę, na tyle co ja czasu spędziłem na tej wodzie, to po prostu to nic się tu praktycznie nie działo. W każdym bądź razie dzień nie był zły. Jeden wyjęty, jeden odwalona amatorka, wypadł z podbieraka i z trzy puknięcia z rana były w gumkę i jeden obgryziony ogonek. Także coś zaczyna się dziać na tej wodzie.